Dzisiejsi multimiliarderzy to nic przy dawnych polskich rodach szlacheckich. Serio, weźmy jeden przykład Zamojskich, ród, którego potęgi dzisiejsi miliarderzy mogliby im tylko pozazdrościć. Dzisiejsi bogacze mają cyfrowe aktywa, udziały, które często nie są w stu procentach ich, nie mogą ich spieniężyć od ręki, bo nie pozwalają im na to regulacje, fundusze, struktury. Szybka sprzedaż akcji doprowadziłaby do załamania spółek, które posiadają. A teraz Zamojscy, ród, który w siedemnastym i osiemnastym wieku posiadał około siedemnaście tysięcy kilometrów kwadratowych ziemi. To terytorium jak całe województwo. To była realna fizyczna własność miasta, wsie, pola, lasy, młyny, browary, stawy, huty, kuźnie, manufaktury. I, nie żartuję, Zamojscy mieli własną armię. W czasach swojej największej potęgi prywatne wojsko rodu liczyło kilka tysięcy żołnierzy. Dzisiejszy miliarder nie ma czegoś takiego, bo państwo by mu na coś takiego nie pozwoliło. W dodatku Jan Zamoyski miał własne miasto idealne. Zamość. Z murami, fortyfikacjami, uczelnią, katedrą, wszystko prywatnie założone, zaprojektowane i sfinansowane. A jeśli chodzi o pieniądze, na terenie ordynacji zamojskich dzięki przywilejowi od króla działała mennica w Zamościu, a Zamojscy czerpali z niej zyski i mieli wpływ na produkcję pieniędzy. Dzisiejszym miliarderom państwo może po prostu zamrozić cyfrowe aktywa, jeżeli będą działali tak, jak mu się nie podoba. To była potęga nie do wyobrażenia, której nie dało się kliknąć sprzedaj. To była realna władza. Dzisiejszy miliarder ma zapis księgowy na giełdzie. Dawny polski ród miał ziemię, wojsko, miasta, produkcję, wpływy i niezależność, o których dzisiejszy biznesmen może tylko pomarzyć. Chcesz poznać historię największych polskich rodów i ich utraconych majątków? Obserwuj ten profil, będzie ciekawie.